Jest tu prawie sześć litrów tam bez, bez kilku centymetrów sześciennych. Silnik w układzie V. Samochód na wolnych obrotach pracuje bardzo, bardzo cichutko. No ma, jest to samochód luksusowy, więc on ma na celu wozić yy, przede wszystkim bezpiecznie, wygodnie, też cicho. Ale jeżeli oczywiście dodamy mu trochę gazu, to raz, że przyspiesza tam poniżej pięciu sekund do setki, dokładnie cztery przecinek osiem sekundy do stu kilometrów na godzinę, co naprawdę robi duże, duże wrażenie. No ale też potrafi troszkę poryczeć. Jak słychać, ma zupełnie inne brzmienie, takie no, troszkę wyższe tony niż w Mustangach, tak? Mustangi ryczą tak bardzo, bardzo nisko i basowo. Aston to jest oczywiście zupełnie innej klasy samochód. Fordy Mustangi są, no oczywiście nie obrażając tutaj żadnego Mustanga, są to porządnie zrobione, proste samochody, tam nie ma nadmiaru elektroniki, ten samochód po prostu żyje sam, samym sobą. Jeżeli chodzi natomiast o Astona, Astonem tak naprawdę kieruje poza kierowcą trzydzieści sześć komputerów. Tutaj każdy fotel ma swój oddzielny komputer. Wydechy są również e, sterowane przez komputer po to, żeby miały odpowiedni, odpowiedni dźwięk. E, no może o tym samochodzie by dużo opowiadać. Później poprosimy właściciela, żeby, żeby zdradził nam troszkę więcej sekretów tego samochodu. Potrafią oni naprawdę opowiadać godzinami o tym, jak jest ten samochód zbudowany, w jakiej technologii, z jakich materiałów. E, To, co na przykład śmieszne, tak? Samochód tak naprawdę nie jest zbudowany prawie w ogóle z metalu. Elementy nadwozia to na przykład błotniki czy maska to są elementy karbonowe. Drzwi zostały wykonane z magnezu. Dobra, tak brzmi Anglik. czterysta siedemdziesiąt koni, jest to wersja Volante. Ma cztery przecinek osiem do setki. Maksymalna prędkość, jaką osiąga, to jest dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, dlatego że to jest wersja Volante, czyli właśnie w kabriolecie. No normalnie wersja coupé, o ile pamiętam, to osiąga chyba trzysta siedem kilometrów na godzinę, czy tam trzysta pięć, coś w tych granicach. No i przejdziemy, poszukamy jakiegoś kolejnego samochodu, może coś, któryś samochód z, z Autosimu.